Siemanko widzowie, dzisiaj będę grał w Bed Wars znowu. No i dzisiaj spróbuję wygrać tą grę. Życzcie mi szczęścia. Więc ja sobie teraz dołączę. No i na razie powiem tak, że dawno nie gram w Bed Warsy. Jakbyście chcieli jakiś serwer polecić, to chętnie w nie, znaczy jak będziecie chcieli jakąś grę zagrać, to możecie mi napisać w komentarzach, ale nie musicie. No i też napiszcie przy okazji w komentarzach, czy gracie w Minecrafta. Oczywiście przypnę wam serduszko. Dobra, ja już będę zaczynał. Dobra, 16 na 16, czyli będę A, S, S. Siema. Ej. Ten gościu chyba coś mu się stało. Ale go chętnie pozdrawiam. Dobra, napisałem mu. Ale szybki gościu. Ja sobie wezmę jabłuszko. Refa tak zwanego. Ten gościu. Oj, zauważę się, że zbyt szybko leci. No, prawie ich walnąłem. Gościu miał 3,5 serduszka. TNT, tak! TNT najlepsze. TNT szalone. A nie, gościu już właśnie to TNT zużył. Aj, czekaj, czekaj. Ha, pół. Dobra.
Pozdrawiam cię, Szymon. I dzięki, że jesteś taki dobry. Teraz ja ci zrobię przysługę i zabuduję mu łóżko. Mocniejszym materiałem. Tylko że trzeba będzie to zakryć szkłem, bo widzowie, wiecie, szkło jest odporne na... Jak to się nazywało? Na firebole i tak dalej. Bo niektórzy gracze na przykład używają fireballi, żeby komuś rozwalić łóżko, a akurat w tym przypadku endstone jest zniszczalny przy fireballach, więc polecam wam używać tego szkła, bo ono po prostu zabezpieczy wasze łóżko. Dobra. Niech ten Szymon czuwa. O nie. Czekajcie, czekajcie. A, dobra, spoko. Dobra. Chwila, bo ja będę musiał sobie wziąć szkło, tak jak mówiłem. Co? To się na nas idzie? Nie. A bardziej to tak zabezpieczę od góry, bo cwaniaczki mogą... Dobra. O, rzeczywiście, czekaj. Czekajcie, widzowie, ja będę musiał na nich tutaj pójść. Super, fajnie mnie zabarek. Cześć, ja też jestem tu w teamie. Siema. A masz ty skryta. A zabiłem go! Brawo! Brawo, brawo! Szymon, ty jesteś na top 1 gracz w Bed Wars. Ja nigdy nie widziałem w moim przypadku takiego gracza. Więc szacun, ziomek. No, napisał, dajcie se spokój. Dobra, czekaj, czekaj. Bo oni tutaj se... Czekaj, ja im napiszę. Dobra. Bo oni kurde się od przekleństw wyzywają. Co ten Szymon do Boże Święty wyrabia? Aj, aj, aj. A mówiłem.
Ktoś kogoś cheatował. Ha, Sigma. Ha. Prot. Oddawajcie prota. Jest, mamy. Co oni tam sobie poszli? Dobra, czekaj, ja se tam cicho przejdę. Co wie, nic nie mówcie. Ała! To klepać ich! Co jest? Aha! O nie, ten gościu cheatuje. Widzowie. Gościu z killaturą. Cheaty! Dobra, widzowie, nie poszło mi. Ale próbujemy. No ale ta rozgrywka była fajna, przyznajcie. Teraz się prędzej zajmę za rzucaniem TNT. To tam się wtedy... O, pozdrawiam cię, Sanderka, ja cię widziałem już nieraz. Dobra. Okej. Ten gościu Akif. Co to jest Akif? Czekaj. Ja ko z end sto ne a ty z TNT lecisz na innych. Dobra, chyba mnie wysłuchał. Czekaj, jakim jestem? Dobra, żeby tamten zaś nie spadł do Voida. Ała. No, fajny mem, powiem. Dwóch ich jest. Tanie piwo! A oni się chcą z nami bawić w fiku-miku. Ha, ha, ha. <laughs> No wow.
Teraz, jeśli teraz przegram, to dzisiaj będę się kąpał w zimnej wodzie. No teraz na pewno będę się kąpał. Niby to ma być ptaszek. Ja jestem tylko jeden. Że pana, pan coś chyba poprzestawiał. Dominiksen? Dobra. Ha. Gość jest w błędzie, jeśli nie wziął fireballów. Moi wrogowie to zieloni i niebieski, dobra. I tak, Paul, kiedy się z kimś poznajesz? Dzień dobry, jestem w szkole. Dzień dobry, jestem Remigiusz, moi wrogowie to niebieski. Co? Ja jestem niebieski. A. Ja mu zaraz się skryję. A. <laughs> Kurde, gościowi się skończył budulec. Gratulacje. Czekaj, czekaj. Łuk. Strzała. Dobra, już po tobie, ziomek. A masz ty! Chwila. Co ja jestem taki głupi? Przecież fireballem mogę go walnąć. Widzowie, odłączyło mnie, odłączyło mnie. Sorry, widzowie. Nie wiem dlaczego, ale mnie wywaliło, bo jak widzieliście mnie z Windowsa. Tego, bo włączyłem sobie przypadkiem Windowsa, no i wiecie. Automatycznie mi się nagrywanie wyłączyło, poza tym to jest skandal. Bez obrazu w Windowsie. No i Nie, nie wychodźcie z gry, dobra. Trimek, dobra, to jest moja ulubiona mapa. O, Elita. Proszę. Halo. Halo, ej. No, gościu. On sobie pewnie robi pod górkę. Widzowie, po pierwsze, co musicie zrobić w Brawl Starsie, to sobie kupić żelazny miecz i endstone. Endstone kosztuje 24 żelaza. No gościu, wstawaj, niech ten gościu się ogarnie. Czemu czterech... Czemu jednego szkła nie dają chociaż po dwa? W sumie to by nie miało sensu. Bo to szkło jest wyjątkowe. Boże święty, niech ten gościu się... Niech mu się te lagi wyłączą. Czy cokolwiek. Ale... Ty... No niech ten gościu się obudzi, no nie. No. Widzowie, ja się muszę chyba kąpać w zimnej wodzie. Niech ten... Uff. Co? A masz. Dobra. To ja się będę łączył. Dobra widzowie, to już się zaczyna arenka. Na szczęście jestem sam. No może nie na szczęście, za dużo się... Oj, nie jestem sam. O, pozdrawiam cię, Peter. Pozdrawiam cię, Peter. 3, 3, 3, 3 z YouTube. Co to?
Peter, ty wiesz, że tak działa Bed Wars, że da się zrobić coś takiego o nazwie obudować łóżko szkłem przeciwodpornym. Poza tym i tak dobrze. Dobra, miałem wam widzowie powiedzieć, że ja lecę do nich z TNT. Ja nie żartowałem. Ja nie żartowałem. Ja sobie kupię wełnę i polecę na nich. Ref. Sobie wiadro wody też mi się przyda. Bam, baram, bam, bam. Trzeba uważać na Olka jakiegoś. Dobra. Ja się trochę boję. Sobie lepiej sobie pójść od góry. Wtedy... Boże. Fajnie, Aqua. A, niszczyć im łóżko! A, teraz... Widzowie... Ten się posuwa za daleko. Ja już po prostu nie wytrzymam. Teraz ja tak ich rozwalę. Tak, że już po prostu. Ogólnie ja to zrobiłem jako część druga, bo tego. No mówiłem, że wam mi się Windows zawiesił, no i... Co to? Tymczasem ktoś se idzie, przychodzi, a tam... Wow, wow, wow. Dobra. Po co robić cały czas to samo? Dobra, dobrze, Ola, robisz. Ja nie jestem od oceniania, więc jakby co to...
Dobra, ona trochę przesadziła z wielkością, ale na szczęście ten czerwony tam se robi jaja. <laughs> Widzieliście? A! No nie. Muszę sobie zapamiętać paski, bo że na przykład siódemka to... A, no tak, bo ja miałem jeszcze spawna, no, że siódemka... No super, powiem. Gościki. Dobra, widzowie. Ja sobie... Bo gościu był ślepy, bo widzieliście sami. <coughs> Czekaj, czekaj. Poza. Poza. Dobra, koniec pozy. Teraz są kozy. Ała! No fajnie, wierzcie. Poza tym i takie... Muszę sobie postawić wiaderko wody. Widzowie, miałem nadzieję. O, ale wystrzeliłem. Miałem taką nadzieję, że po prostu... Ech, dobra, trzeba sobie pozbierać żelazo. Powiem wam tak. Ja sobie pójdę na diaksy, żeby ulepszyć sobie te... Żeby był szybszy speed. Więc teraz lecimy sobie na diaksy. Pewnie ten gościu powie: a, kto mógłby nie stawiać łóżka od razu? No i... No, na szczęście on nie...
<laughs> No nie, próbowałem robić triki. No nie. No ale jednak nie jestem wrodzony w te triki. Robię tylko. Boże, on był taki niebieski, że już po prostu myślałem. E! Moje! Tak. A, jemu zależało na wykradnięcie tajnego przepisu na kraboburgery. No, a teraz pewnie buduję jak jakiś tetrisowiec. Cóż teraz począć, skoro... A, white. Gościu rozwalił white w sekundę. Mhm. Ten gościu sobie chyba robi jaja. Bo ja nie będę specjalnie se niszczył. Dla jego dobra. Widzowie, najgorsze jest to, jak... No, taki przypadek, jaki ja miałem, <laughs> czyli że wpaść w takie sidła, że już po prostu nie masz tego. Jak to się nazywało? Że nie masz już diamentów. To znaczy nie masz żadnego budulca. No i to jest... <laughs> Boże, co ja zrobiłem. No i to jest właśnie złe. No bo to jest takie dziwne. Dobra, speed. No. Miałem lecieć TNT, ale nie mam czasu. Świat mnie wzywa. A no właśnie. Kolejny dostatek emeraldów. Tym razem diamenty poleciały na jasno. Boję się. Żeby nikt mnie nie widział, że tylko podkradam. A, to tamten gościu. Ja tylko sobie tu przyszłem.
Ja tylko sobie tutaj przyszłem. Ja teraz się zajmę. Powiem wam, widzowie, że mam takiego stresa, że ktoś mnie zaraz zacznie bić z boku. Tak nagle było opóźnienie uderzenia, ja mówię. No nie. Jestem chyba. Najważniejsze jest to, że mogę sobie kupić to, to. No i to. I że to. Dobra, widzowie, zaraz będę kończył. O Boże! To teraz mnie zaskoczyli. Okej. Ja wcale nie mam diamentowego miecza. Jak to nie strzelaj? Oni się chyba grejem w ogóle nie interesują. Może są ślepi? No, bez obrazy. O Boże, ale mnie wystraszył. A no tak. A czyli yellow. Co jest? Gdzie ten szary?
Dobra, powiem wam tak. Nie mam już czasu. Lecę na Aqua. Bo niech teraz Aqua tego nie słucha, ale tutaj mi zależy na... Wiecie czym. A, to on! Dobra, sorry. Chcę diaksy? Trzymaj. O, emeraldzik. Dzięki. A nie, to on mi nie dał. O! Więc podnieś swój głos i chwałę. O kurde, zginąłem, czekaj. Nie. No. Widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobało. To do zobaczenia.